Czy warto kupić Enshrouded? Na to pytanie odpowiem Ci w dzisiejszym filmie, zwłaszcza że w grze spędziłem ponad 200 godzin. Przejdziemy sobie przez 9 najważniejszych mechanik tej gry, takich jak eksploracja, szybka podróż, budowanie, na fabule kończąc. Wszystkie mechaniki postaram się omówić obiektywnie, dlatego poznasz zarówno mocne, jak i słabe strony tej gry. Zacznijmy sobie od bardzo mocnej karty Enshrouded, czyli eksploracji. Świat jest wyraźnie podzielony na biomy. Podobnie jak w Valheimie jest to bardzo dobry zabieg. Każdy biom jest inny, daje nam dostęp do nowych surowców, a te odblokowują nam nowe schematy i przepisy. Uważam, że eksploracja to największa zaleta tej gry. Świat sam w sobie wygląda bardzo ładnie, a to sprawia, że chce się go odkrywać. Niedawno twórcy dodali sporą aktualizację, która wzbogaca świat o nowy biom oraz wodę. I muszę przyznać, że nie pamiętam, kiedy widziałem w grze tak ładnie wyglądającą wodę. Oczywiście wygląd świata to kwestia subiektywna. Ja natomiast bardzo lubię zwiedzać Enshrouded i odkrywać jego tajemnice. Świat jest całkiem spory i w zależności od sposobu gry spędzicie w nim jakieś 60 do 100 godzin. No dobra, ale czy to z czasem nie robi się monotonne? Nie. W grze możecie znaleźć iglice, które służą nam jako punkty teleportacyjne. Są rozstawione w rozsądnych odległościach, co zdecydowanie ułatwia poruszanie się. Dodatkowo gra daje nam możliwość wykorzystania lotni. Dzięki niej będziecie mogli skoczyć z samego szczytu iglicy i przelecieć sporą odległość bez nużącego biegania z punktu A do punktu B. Nie jest to jednak koniec usprawnień. Twórcy dali też możliwość budowania ołtarzy płomienia, do których również możemy się teleportować. To wszystko sprawia, że eksploracja w tej grze jest dynamiczna i każdy znajdzie tu coś dla siebie. Obiecałem, że będę mówił też o słabych stronach i jednej rzeczy mi tutaj brakuje. Przechodząc Enshrouded trzeci raz, doskonale wiem, gdzie czego szukać. Dzieje się tak, ponieważ twórcy dają nam dostęp do jednej i tej samej mapy. Brakuje mi tutaj jakiegoś generatora losowych map, ale to drobny szczegół. Biegając po Enshrouded będziemy chcieli gdzieś odpocząć. Na szczęście możemy zbudować sobie bazę. System budowania jest całkiem prosty, a jeśli jesteście leniwi, możecie wprowadzić się do już istniejących budynków. Budowanie to kolejna mocna karta Enshrouded, ponieważ gra daje wam dostęp do sporej ilości różnych bloków, a te najmniejsze mają bardzo małe rozmiary. To sprawia, że będziecie mogli stawiać tutaj bardzo szczegółowe konstrukcje. A co z fizyką budowy? Czy jest limit wysokości? Nie ma. Możecie budować tak, jak wam się tylko podoba. Różne elementy mogą być zawieszone w powietrzu. Trochę jak w Minecrafcie. I skoro o Minecrafcie mowa, to muszę wspomnieć o kopaniu, bo to jest tutaj genialne. Świat jest w pełni wokselowy, co oznacza, że możecie wkopać się dosłownie w każdą ścianę czy ziemię. Chcecie bazę w stylu Hobbita? Nie ma problemu. Potrzebujecie skrótu przez górę? Po prostu bierzecie kilof i drążycie tunel. To daje niesamowitą swobodę. Możecie projektować piwnice, podziemne przejścia albo ukryte komnaty wewnątrz skał. Pod tym względem Enshrouded bije konkurencję na głowę. No dobra, ale do czego jest mi ta baza? No właśnie, jest ona przeznaczona tylko do odpoczynku. W Enshrouded nie musicie obawiać się żadnych najazdów ani żadnego zagrożenia. Dlatego baza w tej grze ma charakter kosmetyczno-rekreacyjny. Mi osobiście brakuje tutaj jakiegoś zagrożenia. Budowa pułapek czy przygotowywanie się na potencjalne najazdy byłaby super. Teraz dostajemy spokojne i relaksujące stawianie bloków. I tutaj duży minus dla twórców. Skoro mamy dostęp do tak szczegółowej budowy, to gra prosi się o jakiś system budowy bezkosztowej, czyli Creative Mode. Tutaj tego nie ma. Z tego co wiem, nie ma też opcji odpalenia gry na kodach. Oznacza to, że jeśli chcecie skupić się na budowaniu, nastawcie się na wyprawę po materiały. A jak jest z tym survivalem, czyli jak wygląda jedzenie, picie i tym podobne?
Mechaniki działają tutaj podobnie do Valheimu. Nasz bohater ma możliwość zjedzenia trzech różnych posiłków. W zależności od jedzenia dostaniemy inne efekty. Ta mechanika jest łatwa i przyjemna. W grze nie będziecie musieli stresować się głodem czy pragnieniem. Potrawy można szybko gotować u kucharki. Musicie mieć tylko odpowiednie składniki, czyli warzywa i owoce. Te możecie posadzić w ogrodzie i nie ma tu nic skomplikowanego. Nie musicie przejmować się światłem czy miejscem. Po prostu sadzicie sadzonkę i po kilku dniach zbieracie plony. Będziecie też potrzebować mięsa czy mleka. Te możecie zdobyć od zwierząt, które da się hodować. Ta mechanika również jest łatwa. Wystarczy oswoić parę dzikich zwierząt, karmić je i macie dostęp do żywności. Moim zdaniem rolnictwo w tej grze jest fajnym dodatkiem, a nie uciążliwą mechaniką, więc tutaj duży plus. Pomijając jedzenie, możecie też dostać bonus do wypoczynku. Przez określony czas macie bonus do wytrzymałości. Ta mechanika w mojej ocenie jest bezużyteczna. Czas wypoczynku zależy od umeblowania waszej bazy, a dokładnie od poziomu komfortu. Pod koniec gry udawało mi się uzyskać ponad godzinę tego bonusu. To powoduje, że w late game zwyczajnie o tym zapominasz. Moim zdaniem nie powinno się tak łatwo skalować. Wiecie już, że budowa i eksploracja działają dobrze. A jakie czekają na nas zagrożenia? Zacznijmy sobie od najmniej oczywistego, czyli mgły. W świecie Enshrouded znajdziecie miejsca spowite tajemniczą mgłą. Są tam inne surowce, inni przeciwnicy, ale pojawi się też zegar odliczający czas do waszej śmierci i to jest fajne. We mgle możecie przebywać tylko przez krótki czas. No chyba że wrócicie do normalnego świata, wtedy zegar się restartuje. Daje to fajne poczucie zagrożenia i stawia wyzwanie. Jest też czerwona mgła, która zabija was w kilka chwil. Zmieni się ona w zwykłą mgłę wraz z rozwojem waszej bazy. To dobry zabieg. Gra stawia naturalne granice na początku gry. Kolejnym zagrożeniem są przeciwnicy. To moim zdaniem jedna z największych wad tej gry. Walka z przeciwnikami nie daje specjalnej satysfakcji, tym bardziej, że z czasem przeciwnicy się powtarzają. Widzicie tego zielonego berserkera? To silny przeciwnik na początkowym etapie gry. O, a tutaj widzicie tego samego przeciwnika. Problem w tym, że jesteśmy na trzecim biomie od końca, a to jest ten sam gość, tylko z wyższym poziomem. W Enshrouded jest sporo takich duplikatów. Dodam jeszcze, że jakiś czas temu twórcy dodali nowych przeciwników. Jest to dobra informacja. Oznacza to, że widzą, co nie działa w grze i starają się to poprawiać. Dalej przechodzimy do bossów, czyli mojego największego rozczarowania tej gry. Uważam, że walka z bossem powinna być wyzwaniem. Jest to bowiem najsilniejszy przeciwnik na danym etapie rozgrywki. Dlatego oczekuję, że boss będzie trudny, walka emocjonująca, a loot epicki. W Enshrouded tego nie ma. Walka z bossami jest w większości przypadków nudna. Nie daje ona frajdy ani większego wyzwania. I tutaj poważnie. Zdarzało mi się, że pokonałem bossa tak szybko, że <laughs> nawet się nie zorientowałem, że był bossem. Wiecie już, że walka nie jest mocną stroną tej gry. A jak wygląda rozwój postaci? Tutaj jest ok. Mamy dostęp do drzewka umiejętności, w którym możemy odblokowywać różne talenty. Dzięki nim możemy otrzymać na przykład podwójny skok, przyciąganie się do przeciwników czy lepsze strzelanie z łuku. Drzewko na początku może wydać się przytłaczające, ale takie nie jest. Możecie intuicyjnie wydawać punkty umiejętności i cieszyć się grą. Punktów jest dużo, więc nie powinno ich wam zabraknąć. A co się stanie, jeśli uznacie, że źle rozdaliście punkty, albo chcecie zmienić klasę postaci, na przykład z maga na wojownika?
To nie jest problem. Po rozmontowaniu broni zdobywacie runy. Możecie je wykorzystać na reset drzewka umiejętności i rozdanie punktów od nowa. Dzięki temu nie musicie obawiać się, że coś popsujecie. No dobra, ale o co chodzi w Enshrouded? W grze wcielamy się w bohatera, który będzie przemierzał krainę Embervale. W wyniku pewnych wydarzeń świat został spowity mgłą, a naszym zadaniem jest ponowne rozpalenie starożytnego ognia i przywrócenie harmonii na świecie. Jednym z naszych zadań będzie odzyskanie dusz poległych i przywołanie ich do naszej bazy. Nowi osadnicy będą dawać wam zadania i w ten sposób będziecie odkrywać świat. Niestety tych zadań jest całkiem sporo i potrafią one przytłoczyć. I jest tutaj jedna pułapka. Jeśli pominiecie kilka zadań i wrócicie do nich później, to przeciwnicy w danej lokacji mogą mieć niski poziom. Oznacza to, że ich wykonanie nie będzie sprawiało takiej frajdy, jak mogłoby, gdybyś zrobił je wcześniej. Sam zepsułem tak zadanie głuche grobowce. Zrobiłem je dość późno, przez co walka z przeciwnikami była zwyczajnie nudna. Odpowiadając na pytanie, czy warto kupić Enshrouded, uważam, że warto. Trzeba jednak pamiętać, że jest to survival skupiający się na eksploracji i spokojnej rozbudowie bazy. Jeśli szukasz tu emocjonujących potyczek, Enshrouded może nie być najlepszym wyborem. Jeśli jednak zdecydujesz się na zakup tej gry, możesz szybko się od niej odbić. Początek może być frustrujący, a mechaniki są nieintuicyjne. Tutaj z pomocą przychodzi poradnik, który dla Was przygotowałem. Omawiam tam, jak przetrwać w pierwszych godzinach gry bez spoileru, dlatego koniecznie obejrzyjcie mój film. Widzisz go teraz na ekranie.